Dzień dobry, koziorożce. Już tutaj sobie robimy dla Was rozkładzik na miesiąc czerwiec. Zobaczymy, jakie dla Was pokażą się energie. Koziorożec, czerwiec, koziorożec, czerwiec. Wasza ogólna energia na ten miesiąc i Wasze nastawienie. Kochani, ewidentnie tutaj niektóre koziorożce kończą jakiś etap w swoim życiu i chcą otworzyć się na nowe. Jest tutaj uleczenie, jakieś uzdrowienie, jest tutaj rozstanie, energia rozstania w związkach, w pracy. To też jest takie przymusowe L4, że tak powiem, tak? Czyli jakieś pobyty w sanatorium, pobyty również w szpitalach, w jakichś uzdrowiskach, czyli taka energia regeneracji sił, powrotu do sił, tak? Też energia takiego zatrzymania. Zatrzymania i skupienia się być może na sobie, na swoich tutaj odczuciach, na swoim zdrowiu, na swojej osobie po prostu. Wy jesteście w energii świata, czyli wy jak gdyby jesteście otwarci na tą energię. Wiecie, że coś trzeba zakończyć, żeby wejść w jakiś nowy etap w swoim życiu. Tak? Czyli wy tutaj jesteście otwarci, gotowi na to, co przyniesie wam los. Karta świata też mówi o nowych kontaktach, nowych relacjach, właśnie w wyjazdach, podróżach, więc i to takich dalekich podróżach, zagranicznych. Co żegnają koziorożce? Sąd ostateczny. Powiedziałabym, że koziorożce tutaj definitywnie zamykają jakąś przeszłość za sobą. Nie ma powrotów. Nie ma powrotów, tak? Koziorożec wykorzystał nadarzające się okazje, te, które chciał. Co chciał zrobić, to po prostu zrobił. To jest taka świadomość tego, co ja chcę i tego, co udało mi się osiągnąć, tak? Czyli tutaj wy zamykacie przeszłość i podążacie wybraną przez siebie ścieżką, tak? Wy już nie macie tutaj żadnych obiekcji. Był już zrobiony ten rozrachunek, było już oczyszczenie, było przeanalizowanie i teraz już zamykamy to, dopięliśmy już to na ostatni guzik i idziemy do przodu.
Co przychodzi do koziorożców w czerwcu? Kochani, albo to jest praca. Przede wszystkim często pokazuje się, że jest to praca na własny rachunek, czyli jakaś działalność gospodarcza. Natomiast są też kursy, szkolenia, szlifowanie własnego zawodu, dokształcanie się. Tu jest takie duże zaangażowanie, cierpliwość. Ale to są również, kochani, my tutaj pracujemy, ponieważ szykują nam się jakieś wydatki, tak? Może wydatki właśnie związane z podróżą, może wydatki właśnie związane z jakimś sanatorium, z powrotem do zdrowia. Więc tutaj, że tak powiem, będzie trzeba trzymać się za ten przysłowiowy portfel, za tą kieszeń. 8 monet, tak jak powiedziałam, jest kartą pracy, więc może przychodzi do Was jakaś praca, tak? Więc jeżeli szukaliście, to w czerwcu tutaj, drogie koziorożce, znajdziecie. To jest ósemka. Ósemka, znak nieskończoności. Mówi o tym, mówi o powtarzalności, mówi o monotonii, mówi o takiej, owszem, stabilności, powtarzalności, ale to jest taka, wiecie, taka praca, gdzie się angażujemy, ale to jest takie od świtu do nocy. Takie, gdzie no ciężko tutaj o jakieś zmiany, tak? Ale dopytamy, o co to chodzi. Przed czym Tarot Was przestrzega? No widzicie, a Tarot Was przestrzega przed tym, żebyście nie byli leniwi, żebyście weszli w tą energię ośmiu monet. Trójka buław w odwrocie mówi o tym, że nie chcemy się angażować, że to, co do nas przychodzi, prawdopodobnie nie będziecie widzieć perspektyw. No te perspektywy w ósemce monet, one są, ale nie na tu i teraz. Bo tak jak powiedziałam, to jest ciężka praca, ciężka harówa. Tu trzeba się zaangażować w coś mocno. Ale efekty będą, bo tam jest 9 monet, a 9 monet to już jest duże zadowolenie finansowe. Ale tu widać, że wy możecie zrezygnować, wy możecie się zniechęcić. Tak? Możecie się zniechęcić. Co miłego, co niespodziewanego. Znajdujecie rozwiązanie, udaje wam się uwolnić z jakiejś mało komfortowej dla was sytuacji. Coś, co kiedyś wydawało wam się sytuacją bez wyjścia, teraz znajdziecie właśnie drogę, rozwiążecie ten problem, zdejmiecie opaskę z oczu. Ósemka, zobaczcie, kolejna ósemka. Ósemka mieczy mówi o tym, że jesteśmy świadomi jakichś ograniczeń, jakichś niedogodności, nie wiem, albo nam się nie układa w pracy, albo nam się w związku nie układa.
I nie widzimy wyjścia z sytuacji, nie widzimy rozwiązania, tak, nie wiemy, jak to zrobić. Coś nas blokuje, ale my jesteśmy świadomi tego, że jest nam źle. Może własne lęki, własne jakieś powtarzające się schematy w naszej głowie powodują, że dalej w tym tkwiliśmy. I tutaj jest pokazane, że w miesiącu czerwcu udaje Wam się właśnie wyjść z tej takiej no mało komfortowej sytuacji. Związki, relacje, miłość. Mamy tutaj trójkę monet. Trójka monet mówi o tym, że się poznajecie, że podejmujecie tutaj decyzję o tym, żeby być ze sobą, żeby się zaangażować, żeby nawzajem się poznawać. Dowiadujecie się tutaj sporo rzeczy o sobie. Natomiast trójka to, tak jak mówię, też jest taką kartą, która mówi o tym, że jesteśmy w jakiejś relacji i ktoś trzeci, i poznajemy jakąś nową osobę, która zawraca nam w głowie, tak? Gdzie zaczynamy się zastanawiać, czy ta osoba, z którą jestem, jest tą docelową, tak? Więc tutaj tak też może być, że możecie właśnie kogoś ciekawego poznać w miesiącu czerwcu. Sprawy zawodowo-finansowe. 7 buław. No tutaj będzie trzeba trochę powalczyć, tak? Powalczyć, nie wiem, w pracy o podwyżkę, czy w ogóle o pracę, o jakieś stanowisko, może pokonać konkurencję, może tutaj postawić też na swoim, być takim asertywnym, tak? Więc tutaj czeka Was trochę wysiłku, jeśli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe. Wynik bilans dla Was. O, już Wam otworzyłam. I karta rada. Zamknij przeszłość za sobą, drogi koziorożcu. Tak? Zamknij tą przeszłość za sobą, pozwól jej odejść. Spójrz na te dwa kielichy, które stoją za sobą. To nie jest tak, że wszystko przepadło, że wszystko się skończyło, że wszystko odeszło. Może pewne rzeczy się skończyły, może trzeba, znaczy nie może, na pewno trzeba przejść już ten okres żałoby, depresji i odwrócić się, podnieść głowę, dostrzec te dwa kielichy, dostrzec te nowe szanse, dostrzec to, że życie toczy się dla Was dalej, bez względu na to, co się wydarzyło, bez względu na to, jakie rany macie w sercu. Pora już tą żałobę zakończyć, drogi koziorożcu. Dobra, macie już wynik bilans. Wynik bilans karta kochanków, czyli taki dylemat. Jeżeli tutaj właśnie pokazuje się ta osoba, poznajecie tą nową osobę, a już z kimś jesteście, no to tutaj jest taki dylemat sercowy, tak? Co zrobić, kogo wybrać. Karta kochanków mówi właśnie o tym rozdrożu. Mówi również o nowej relacji, nowym takim zauroczeniu, że poznajemy właśnie kogoś i jest to takie to uczucie zakochania, tak? Bo osoba, z którą jesteście, może być tak, że osoba, z którą obecnie jesteście, albo tutaj będzie to rozstanie, może przez tą osobę nową poznaną i tutaj rodzi się miłość, nowa relacja, albo osoba, z którą jesteście, Nie ma tej chemii, nie ma tego uczucia, tak? Jesteście, bo jesteście. No nie chcę powiedzieć, że tak jest wygodniej, no i lub na zasadzie, bo ktoś jest. No nie ma po prostu tej chemii, tak? Nie ma tego czegoś, nie ma tego wow. A osoba, którą poznacie w czerwcu, tutaj ewidentnie jest to osoba, gdzie no zakochacie się, to będzie taka miłość od pierwszego wejrzenia. Karta kochanków mówi również o dobrej współpracy, tak? O dobrej współpracy. O tym, że trzeba pogodzić ze sobą pewne rzeczy, pewne sytuacje, tak? Żeby to dobrze działało, współpracowało. Okej. Okej, żebym miała. Dobrze to jest. Niedobrze. Dobra, nie chcę, tą weźmiemy talię. Okej. Dopytamy, dopytamy. Słuchajcie, tak teraz tutaj patrzę, że tutaj do Was przychodzi jakieś taka ciężka, znaczy ciężka, taka praca, wiecie, po godzinach być może i tutaj wy walczycie po prostu o to, żeby to zmienić, tak? Bo już jesteście może zmęczeni, może za dużo tego, może nie macie czasu dla rodziny. Dobra. Co wyniknie z tych dwóch pierwszych energii? Zmiana. Mhm. Zmiana, czyli po pierwsze albo podróż, tak jak powiedziałam, ale też przede wszystkim jest to zmiana emocjonalna, czyli zostawiacie za sobą jakiś bagaż doświadczeń, który jest Wam już po prostu zbędny. Tak? To jest karta takich doświadczeń, naszych życiowych doświadczeń. I tutaj też robimy taką retrospekcję, czy bagaże, które niesiemy przez to życie, wszystkie są nasze. Czy nie jest tak, że dokłada nam partner, dokładają nam dzieci, przyjaciele, szef, tak, że my tak naprawdę nie musimy tego dźwigać. Że gdy sobie zdejmiemy z pleców ten bagaż emocjonalny innych ludzi, tak naprawdę poczujemy się lekko, poczujemy się wolni. Tak? I wy tutaj właśnie będziecie takich zmian dokonywać. Będziecie odchodzić od tego, no co was to przysłowiowo ciągnie w dół, tak? Co w tej trójce monet w sprawach relacji miłości? No tak, no rycerz buław. Ewidentnie, kochani, tutaj jakąś osobę poznacie w marcu. Ewidentnie i to wszystko tak, wiecie, to będzie taka nieoczekiwane spotkanie, takie wszystko szybko będzie się działo. No rycerz to jest rycerz buław, to jest taki, wiecie, no to jest taka bardzo osoba, od której ciężko oderwać wzrok. Więc no nie ma szans, żeby tu nie wyszło z tego karta kochanków, no, że tak już powiem. <laughs> Siedem buław, siedem buław, co w pracy, w finansach. O co tutaj? No właśnie, karta świata. Walczycie o to, żeby właśnie zakończyć jakiś etap w swoim życiu i otworzyć się na nowe. Może walczycie o jakiś termin wakacyjny również. Dlaczego nie? Tak? No przychodzi ten czerwiec. Może tutaj właśnie chcecie, jest jakiś problem z dostaniem tego terminu i tutaj będzie taka walka podjęta z waszej strony. O co chodzi z ośmioma monetami? Tak, karta zwycięstwa. No udaje wam się coś tutaj osiągnąć, kochani. Tak jak mówię, jeżeli tej pracy nie było, no to pracę dostaniecie. To też są takie jakieś dodatkowe może źródła pracy, źródła zarobkowania. Albo udaje wam się zdobyć fach w jakimś zawodzie, tak? Może zdajecie, może uda wam się zdać jakieś egzaminy, które podwyższą wasze kwalifikacje zawodowe. Jak najbardziej. W każdym razie przychodzi do was sukces, sława, zwycięstwo, powody do radości, do świętowania, do zadowolenia z siebie, tak? Czyli tutaj osiągacie coś w czerwcu, kochani. O co chodzi z tą ósemką mieczy? Karta sześciu monet, karta równowagi w dawaniu i braniu. Kochani, powiem tak. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, taka pierwsza myśl, że jeżeli mieliście jakieś problemy ze spłatą na przykład kredytów, tak? Lub zabiegaliście o jakiś kredyt, o jakąś pożyczkę, no to tutaj udaje Wam się tą pożyczkę osiągnąć lub ją spłacić, tak? To jest karta pomocy, wsparcia, to jest karta dawania prezentów, to jest karta, która mówi o tym, że jeżeli coś Ci się, drogi koziorożcu, należy, to Ty w czerwcu to dostaniesz, tak? Lub jeżeli o coś zabiegałeś, drogi koziorożcu, jakieś wsparcie finansowe lub o ten kredyt, tak jak powiedziałam, a z jakichś przyczyn wcześniej to coś Cię ograniczało, no to w tym czerwcu tutaj udaje Ci się to załatwić. No i jeszcze zobaczmy tą kartę kochanków. Dopytamy. Tak, rycerz mieczy. Rycerz mieczy, który mówi o rewolucji w naszym życiu, w naszym sercu, tutaj w naszych relacjach. Tak, to są jakieś wiadomości, może jakaś podróż również w tym czerwcu będzie, bo tutaj i to taka podróż samolotem. Podróż samolotem do osoby, którą darzycie uczuciem lub z osobą, którą darzycie uczuciem. Jakaś tutaj nastąpi, kochani, zmiana, rewolucja w relacjach. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Drogie koziorożce, Dwa razy karta świat. Ewidentnie domykacie jakiś etap w swoim życiu, bo wiecie, że już nic więcej z tego nie wyciśniecie, już więcej nie zajdziecie w tym kierunku, znaczy więcej nie osiągniecie już w tym kierunku pod kątem rozwoju, czy to w partnerstwie, czy to w pracy. Jesteście otwarci na nowe i walczycie o to nowe, tak? Walczycie o to nowe. Przychodzi do Was jakiś sukces, jakieś zwycięstwo, osiągnięcie celu i pokazuje się 8 monet, czyli w sprawach zawodowo-finansowych, więc tutaj to już sami najlepiej wiecie, o co chodzi. Kochani, zamknąć definitywnie przeszłość za sobą, bo ona tylko niepotrzebnie odrywa Was od tych nowych rzeczy w tej karcie świat, tak? Bo jeszcze jedną nogą tkwicie po prostu w tej przyszłości i w 100% nie cieszycie się, nie żyjecie pełnią życia w 100%, nie żyjecie tym nowym w 100%. Kochani, tutaj udaje Wam się z czegoś wyswobodzić, z jakiegoś może, nie wiem, z jakichś obciążeń kredytowych, może walczyliście tutaj o jakieś dodatkowe pieniądze, może żeby ktoś Wam oddał, lub walczyliście o jakieś wsparcie. No, w każdym bądź razie coś, co kiedyś Was ograniczało pod kątem taki finansowy przede wszystkim, to tutaj teraz w czerwcu jak gdyby te blokady, te ograniczenia znikają i to dostajecie to, osiągacie to. No i moi drodzy, tutaj w sprawach relacji jakaś rewolucja, jakaś podróż do osoby dla Was ważnej lub z osobą, którą tutaj darzycie uczuciem. Drogie koziorożce, cudownego miesiąca. Pozdrawiam.